Zapraszamy na Powiatowy Dzień Dziecka. Starostwo Powiatowe w Kościerzynie serdecznie zaprasza dzieci i rodziców na Powiatowy Dzień Dziecka, który odbędzie się 1 czerwca na Kościerskim Rynku. Impreza rozpocznie się o godzinie 12. W programie wiele atrakcji, takich jak konkursy, gry i zabawy przez cały czas trwania imprezy, warsztaty karate tradycyjnego i papieru czerpanego, występy wokalne dzieci i młodzieży oraz zespołów Młoda Kościerzyna i Rytm. Podczas Dnia Dziecka będzie także można zobaczyć pokaz sprzętu strażackiego i policyjnego, a także przenieść się w świat bajki z czerwonym kapturkiem. Odbędą się również drugie Mistrzostwa Powiatu w kręceniu hula hop, w których główną nagrodą będzie rower. Poza tym liczne konkursy dla najmłodszych, zabawy na zjeżdżalni, ścianka wspinaczkowa, słodycze i napoje, atrakcyjne nagrody oraz mnóstwo innych atrakcji. A wszystko to za darmo. Dzieciaki, pamiętajcie, niedziela 1 czerwca, godzina 12, Kościerski Rynek, Powiatowy Dzień Dziecka. Nie może Was tam zabraknąć. Serdecznie zapraszamy.